Dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że już transmisja się rozpoczęła również dla Was, że już mnie dobrze widać, dobrze słychać. No i standardowo, słuchajcie, czekam na Wasze pierwsze komentarze, czekam, aż do mnie dołączycie, żebyśmy się mogli w taki impro sposób przywitać, żebyśmy wspólnie mogli ten dzisiejszy dzień w stylu impro rozpocząć. Także ja już czekam na Was, czekam na Wasze pierwsze komentarze, czekam na pierwsze osoby, które do mnie dołączą. Sprawdzę sobie, słuchajcie, pozwólcie na telefonie, czy faktycznie audycja już, czy transmisja już jest tak, jak być powinna, dlatego że mam wyzwania techniczne i mam nadzieję, że po prostu wszystko idzie. O, widzę, że jest, fantastycznie. Także słuchajcie, czekam na pierwsze osoby, które do mnie dołączą. I gdy już do mnie dołączycie, to oczywiście dajcie znać, z jaką energią dzisiaj przychodzicie, jak tam u Was poziom energetyczny, czy w związku z tym, że pogoda niestety nam się troszeczkę zepsuła, czy on jest na niższych rejestrach, czy jednak oscylujecie w około dziewiątki czy dziesiątki. Także te osoby, które już ze mną są tutaj, dajcie proszę znać, z jaką energią dzisiaj przychodzicie. Ja od razu też powiem, u mnie ta energia jest gdzieś w okolicach dziewiątki, dlatego że dzisiaj miałam taki bardzo wyzwaniowy poranek, a te wyzwania związane były z komputerem moim, z moim laptopem, który no odmówił współpracy dzisiaj z niewiadomych mi powodów. Także dziś wyzwaniowo, mimo tego ta energia utrzymuje się na poziomie dziewiątki i pytam też Was, jak u Was energia, z jaką energią Wy dzisiaj przychodzicie, z jaką energią chcecie ten IMPROshot spędzić. Dajcie proszę znać w komentarzach. Bo dzisiaj, słuchajcie, przychodzimy z tematem bardzo ważnym, jak zawsze zresztą. Każdy IMPROshot poświęcony jest takim tematom i takim rzeczom, które przede wszystkim są dla Was ważne, które Wy przynosicie na grupie Sprzedawaj w stylu Impro, które Wy podnosicie na Impro Story Live, tych cyklicznych wtorkowych Impro Story Live, które prowadzi Asia w każdy wtorek o godzinie 9 właśnie na naszej grupie. I dzisiaj mój temat, który do Was przynoszę, temat troszeczkę z mojej działki, z mojej branży, z wystąpień publicznych, właśnie w kontekście porażki, w kontekście tego tematu, o którym my mówimy od wtorku. I tutaj jak już do mnie dołączycie, dajcie proszę znać, bo wiecie co, nie wiem, czy wy komentarze piszecie, czy nie, bo ja ich niestety nie widzę i nie potrafię zweryfikować, czy to z tego powodu, że troszeczkę laptop ze mną nie współpracuje, czy to z tego powodu, że tych komentarzy po prostu nie ma. Także ja bym była super wdzięczna tym osobom, które są już ze mną, żeby chociaż jednym słowem napisały, czy cokolwiek wstawiły w komentarz, żebym mogła sprawdzić, czy te komentarze są. Pozwolę sobie, słuchajcie, podejrzeć jeszcze na grupie, czy komentarze są. Pozwólcie proszę.
Nie widzę niestety komentarzy, no mam nadzieję, że te komentarze zobaczę, mam nadzieję, że one się faktycznie pojawią. A ja już tak powoli, słuchajcie, przechodzić będę do tematu, bo dzisiaj temat porażki podczas wystąpień publicznych. Temat tego, czym jest ta porażka i jak można sobie z nią radzić, co można zrobić. O, cześć, dzień dobry Mirko, jak ja się cieszę, że Ciebie widzę, jak ja się cieszę, że napisałaś, że jesteś. Dzień dobry, witam Ciebie serdecznie. Bo wiesz, tutaj już się dzieliłam z osobami, które są ze mną, że mam takie wyzwanie techniczne, więc dziękuję Tobie, że potwierdziłaś, że te komentarze są, że się pojawiają. Miód na moje serce, także zapraszam Was do komentowania i jest też Ewa. Dzień dobry Ewo, witam, odsłucham wieczorkiem, miłego dnia wszystkim. Zapraszam Ciebie Ewa, odsłuchaj koniecznie, oczywiście, jeżeli masz taką potrzebę. I słuchajcie, tak powoli już przechodzę do tematu, z którym dzisiaj ja do Was przychodzę, o który Wy pytaliście, który jest też dla Was ważny, bo tak jak mówię, my przede wszystkim mówimy o tym, co jest dla Was ważne, o potrzebach, które Wy przynosicie w komentarzach na ImproStory Live, czy w shotach Ady, czy Anety. I dzisiaj temat porażki w wystąpieniach publicznych. Ja od razu do Was z pytaniem. Czym jest dla Was porażka podczas Zoomu, webinaru, live'u? Czym jest dla Was porażka w kontekście wystąpień publicznych? Jeżeli możecie mi je wymienić, to zapraszam Was do komentarzy, wymieńcie, bo gdy tak współpracuję, słuchajcie, z mówcami, z osobami, które chcą stawać na scenach, w zależności, tutaj tak naprawdę nie ma znaczenia, czy mówimy o scenie online'owej czy offline'owej, to zauważam bardzo jedną rzecz, szczególnie u tych osób, które są na początku tej drogi, że przeraża ich to, że mogą być ocenieni w niewłaściwy sposób, że mogą być sklasyfikowani nie tak, jakby tego chcieli, że mogą popełnić błąd i bardziej ich przeraża wizja popełnienia tego błędu niż ten błąd. I tak się składa, słuchajcie, że gdy pytam, co jest dla nich takim wyzwaniem, co jest dla nich trudnością w wystąpieniach publicznych, to w większości te osoby mówią mi o porażkach. One po prostu boją się popełnić porażki. Porażka jest dla nich tak ogromnym lękiem, wiąże się z tak ogromnym strachem, że nie mają odwagi często wyjść na scenę, często nie mają odwagi, żeby pokazać tę wartość, którą w sobie mają. A my w Momentum, słuchajcie, wierzymy w to, że każdy ma wartość, na którą czeka świat. Absolutnie każdy. Pytanie tylko, czy ty odważysz się tę wartość pokazać. Pytanie, czy ty odważysz się tę wartość zaprezentować, chociażby jako właśnie mówca na webinarach, na live'ach, na tego typu wydarzeniach. Dzień dobry Halinko, witam Ciebie serdecznie, bardzo mi przyjemnie. O, jest i Piotr, dzień dobry, no dzień dobry bardzo Piotrze.
Poranne mądrości lubimy, tak. Przede wszystkim mądrości grupowe i to ja sobie szczególnie cenię, bo to, co jest fantastyczne we wszystkich Zoomach, webinarach, live'ach, to to, że jeżeli to puścisz do głosu Twoich odbiorców, swoją publiczność, to faktycznie robi nam się coś takiego, co nazywamy w Momentum mądrością grupową i te poranne mądrości, i te wieczorne mądrości my w Momentum bardzo lubimy. Dziękuję Tobie, Piotrze. Mirka pisze, może nie do końca to jest porażka, ale właśnie to, co powiedziałaś, ocenianie innych, często pojawia się blokada w mówieniu. Super, że się tym dzielisz. Dziękuję Tobie, że to przynosisz. Dajcie, słuchajcie, znać jeszcze, co dla Was jest porażką podczas wystąpienia publicznego. Bo tutaj, tak, to nie do końca jest porażka, tylko to jest taki strach, tak jak Mirka mówisz, przed tym, że inni będą nas oceniać. Przed tym, że ktoś wyda sąd odnośnie naszego wystąpienia, odnośnie, nie daj Boże, jeszcze naszej osoby. Dokładnie tak. To jest ta rzecz, która blokuje nas przed wystąpieniami publicznymi. A co dla Was jest konkretnie porażką? Co Wy uważacie za porażkę podczas wystąpień publicznych? Bo o tym się, zobaczcie, dużo mówi. Dlatego ja pytam bardzo konkretnie, bo chcę wiedzieć, jakie jest Wasze zdanie. Bardzo mnie ciekawi Wasza opinia i chcę zobaczyć, w jaki sposób Wy myślicie, w jaki sposób Wy te porażki w wystąpieniach publicznych postrzegacie. Dajcie proszę znać. Jest i Iza, dzień dobry Iza, witam Ciebie serdecznie. Nie ma porażki, w moim słowniku są lekcje, super, o tym to chyba wyjęłaś mi z ust prosto, Izabela, dlatego że o tym zaraz będę mówić. Jak tylko otrzymam w komentarzach odpowiedzi od Was, co dla Was jest porażką, co Wy kwalifikujecie jako porażkę, to właśnie chciałam o tym mówić, Iza, o tym, że porażka, słuchajcie, jest, i tutaj jest tak naprawdę nie ma znaczenia, w jakim kontekście my tą porażkę traktujemy, ale porażka jest porażką dopiero wtedy, kiedy Ty jej nadasz takie znaczenie. Co by było, gdybyś nie używał słowa porażka, ale doświadczenie? Co by było, gdybyś nie używał słowa porażka, ale lekcja? Bo zobacz, z doświadczenia, z lekcji można wyciągać wnioski. A skoro Ty już masz jakieś wnioski i przystępujesz do kolejnej próby, ty nie startujesz od zera, ty startujesz z doświadczeniem. Więc pytam Ciebie od razu, co by było, gdyby porażkę zamienić na lekcję i na doświadczenie? Jak inaczej wtedy byś do niej podchodził? Jak inaczej ona działałaby w Twoim życiu? Jak bardzo mógłbyś wtedy się uczyć na tych doświadczeniach, na tych lekcjach, a nie katować się za nie, czy po prostu przeżywać te porażki. Dajcie znać, jak to do Was gada. O, dzień dobry, mamy jakiegoś Facebook usera. Porażek ogólnie nie ma, dopiero wtedy porażkę można nazwać porażką, gdy nie koryguje się ewentualnego błędu. Super, dziękuję, że to przynosisz, bo to jest bardzo bliskie temu, co ja przed chwileczką powiedziałam. Tak, porażka jest dopiero wtedy porażką, gdy my jej nadamy takie znaczenie, gdy my sami przez pryzmat swoich doświadczeń, przez pryzmat swoich przekonań stwierdzimy, że to jest coś, co nam nie wyszło, że to jest błąd, że to faktycznie jest porażka. I zobaczcie, porażka, źródło słów porażać, czyli kogoś porazić, czyli zblokować jego przyszłe działania. I tutaj bardzo się z Tobą zgadzam. Jedyne, co bym zmieniła, to to, żeby błąd nazwać doświadczeniem, nazwać lekcją, bo i nazwać to jest jedna rzecz, ale po drugie traktować to jako doświadczenie i jako lekcję. Traktować to jako coś, co sprawi, że możemy, tak jak mówisz, wyciągnąć wnioski i możemy skorygować daną rzecz. Wiecie co, ja mam takie głębokie przekonanie, że nikt z nas nie urodził się mistrzem, absolutnie nikt. Nikt z nas nie urodził się fachowcem, specjalistą. Do tego poziomu, do tego mistrzostwa musimy dojść. I po drodze będą nam się zdarzały cięższe chwile, będą wyzwania, będą różnego rodzaju niepowodzenia. I teraz pytanie, jakie my im nadamy znaczenie i jak to na nas wpłynie. Super, że o tym mówicie, fantastycznie. Tak jest, też to biorę jako doświadczenie i uważam, że im więcej doświadczam, tym łatwiej temu sprostać. Dokładnie tak, a poza tym zobacz, doświadczenie z samego swojego założenia jest neutralne. Doświadczenie to jest doświadczenie i dopiero Ty kwalifikujesz to doświadczenie jako doświadczenie, które Ciebie wspiera, albo takie doświadczenie, które wręcz przeciwnie, po prostu podcina Tobie skrzydła, więc to zależy od Ciebie, jakie znaczenie nadasz tym wydarzeniom. Dokładnie tak. Dzień dobry, Wiesław, bardzo mi Ciebie miło gościć. Na doświadczeniach się uczymy, dokładnie tak. Zobaczcie, zobaczcie, co robi dziecko. Dziecko nieustannie doświadcza. Dziecko doświadcza i sprawdza, czy jemu coś się sprawdza, czy to odnosi taki skutek, jak to dziecko sobie zamierzyło. I co by było, gdybyś Ty w taki właśnie sposób podszedł również do wystąpień publicznych? Co by było, gdybyś założył, że nie ma porażek? Co by było, gdybyś postawił na to, żeby doświadczać i żeby się uczyć na swoich lekcjach, a nie ponosić porażki? Daj proszę znać w komentarzu, jak to do Ciebie gada, jak Tobie się podoba taka perspektywa. Ja w takim żołnierskim skrócie chcę Tobie powiedzieć, w jaki sposób zminimalizować ryzyko takiego doświadczenia, które wpłynie na Ciebie w negatywny sposób. A to ryzyko zminimalizować można poprzez odpowiednie przygotowanie do wystąpienia publicznego. Ja takie mam 3 punkty, które realizuję zawsze przed każdym wystąpieniem i zaraz się nimi z Tobą podzielę, ale najpierw zapytam Ciebie, czy Ty masz takie rzeczy, czy Ty masz takie rytuały, które zawsze przed wystąpieniem publicznym, przed live'em, przed webinarem robisz. Jeżeli tak, daj proszę znać, a ja tymczasem wracam do komentarzy, bo tu się dużo dzieje.
Tak sobie właśnie uświadomiłam, że już nie wsadzam sobie porażek do głowy, tylko coś, co mogę zrobić następnym razem lepiej. Wszystko zależy od naszej wiedzy i komunikowania jej częściej. Dokładnie, praktyka czyni nawyk, może nie mistrza, bo droga do mistrzostwa, każda tę drogę przechodzi w indywidualny sposób, ale praktyka czyni nawyk. Cudownie, że to Mirka przynosisz. I jest też Halinka, porażka jest naturalnym elementem sukcesu. Halinko, a jakby to było, gdybyś powiedziała sobie, że doświadczenie jest naturalnym elementem sukcesu, że lekcje są naturalnym elementem sukcesu. Jakby to do Ciebie mówiło, jakby to Ciebie wspierało? Daj proszę znać. 4040, o to nie wiem, nie wiem co to jest, czekam na wytłumaczenie tego. Słuchajcie, w kwestii przygotowań do wystąpień, ja mam takie trzy rzeczy, które robię zawsze, żeby zminimalizować ryzyko takich negatywnych doświadczeń, zminimalizować też ryzyko strachu i takiego podenerwowania przed wystąpieniem. Dlatego moje przygotowanie do wystąpienia to są zawsze trzy rzeczy. Pierwsza rzecz, zacznę od końca, to jest takie przygotowanie techniczne, czyli sprawdzam, czy wszystko z komputerem moim, ze światłem, ze słuchawkami jest ok. Dzisiaj, jak już wiecie, od początku naszego wydarzenia ja mam pewne wyzwania z komputerem i one wyniknęły właściwie już wczoraj. A że nie miałam czasu po prostu wymienić sobie komputera, nie miałam takiej przestrzeni na to, no to po prostu zaufałam procesowi, zaufałam wszechświatowi i mam nadzieję, że ta audycja jest taka, jak być powinna, widząc po komentarzach, tak właśnie jest. Ale polecam Wam gorąco przygotować sprzęt techniczny, jeżeli mówicie ze sceny online, czy przygotować siebie po prostu do wystąpienia, jeżeli mówicie ze scen offline'owych, żeby zminimalizować ryzyko negatywnych doświadczeń. To jest jedna rzecz, czyli przygotowanie techniczne, przygotowanie sprzętu. Drugie przygotowanie, które ja zawsze, absolutnie zawsze robię przed wystąpieniem, to jest przygotowanie tekstu, przygotowanie scenariusza, przygotowanie tego, o czym będę mówić. Dlatego, że ja, słuchajcie, nie uczę się na pamięć. Absolutnie. Odkąd praktykuję metodykę Momentum, odkąd poruszam się w kategorii systemu 5S, dajcie w ogóle znać w komentarzu, proszę Was, kto z Was zna system wystąpień publicznych opierający się na zasadzie 5S, który stworzyła Beata Kapcewicz. Kto z Was zna zasadę 5S? Wpiszcie proszę 5S w komentarzu. I to jest taki system, słuchajcie, który pozwala Tobie opanować 5 kluczowych rzeczy. S, pierwsze S to jest opanuj siebie. Drugie S, opanuj scenę, opanuj system, opanuj społeczność i opanuj sprzedaż. I w momencie, kiedy te 5S opanujesz, to po prostu Twoje wystąpienie będzie naturalne, masz gwarancję tego, że nie będziesz się uczył na pamięć, tylko będziesz to robił modelowo, systemowo, blokowo. Masz gwarancję tego, że obojętnie co się nie stanie, to będziesz potrafił odnaleźć się w swojej wypowiedzi, będziesz potrafił tą wypowiedź kontynuować, nawet jeżeli zdarzy się Tobie, że coś Tobie z głowy wypadnie. Czyli to jest taki drugi system przygotowań. Dajcie znać, komu z Was to się podoba, system 5S. Powtórzę, opanuj, słuchajcie, scenę, opanuj najpierw siebie, opanuj scenę, opanuj system, opanuj scenariusz i opanuj sprzedaż. Komu z Was to się podoba, dajcie proszę znać. Kto by chciał w taki sposób mówić, dajcie proszę znać w komentarzach. Znacznie lepiej by brzmiało, mental by się cieszył. No to Halinka, mam do Ciebie pytanie, skoro doświadczenie lepiej brzmi niż porażka, to czy Ty dzisiaj zdecydujesz się na to, aby porażkę zastąpić doświadczeniem w swoim mentalnym słowniku? Daj proszę znać. Ja! 5S dokładnie. Iza jest, słuchajcie, adeptką szkolenia mówca online w tej wersji 8-tygodniowej, także Iza doskonale zna system 5S. Iza, słuchaj, jako osoba, która tego systemu doświadcza na co dzień, bo wiem, że prowadzisz webinary, live, wystąpienia, daj proszę znać, jak ten system Tobie się sprawdza, będę bardzo wdzięczna. 5S, super, Mirka też ten system doskonale zna, fantastycznie. I słuchajcie, trzeci typ przygotowań, który ja zawsze robię przed wystąpieniem, to jest przygotowanie mentalne. U mnie przygotowanie mentalne polega na tym, że przede wszystkim decyduję wewnętrznie, że jestem tutaj i teraz, że nie myślę o tym wszystkim, o czym mogłabym myśleć podczas tego spotkania. Nie myślę o mojej rodzinie, o moim synku wspaniałym, nie myślę o moim mężu, o innych zawodowych rzeczach. Ja jestem tutaj i teraz, jestem dla Was, cieszę się, że ze mną jesteście, to jest dla mnie ogromna frajda, radość i zaszczyt i postanawiam, że jestem tu i teraz. Robię to, co mogę, najlepiej jak potrafię, z tym, co mam. Jestem świadoma tego, że nie jestem idealna, nie będę perfekcyjna nigdy, ale robię to, co mogę, z tym, co mam, tu i teraz, najlepiej jak potrafię. Plus, jeżeli mam, słuchajcie, gorszy dzień, niższe rejestry energetyczne, zawsze słucham energetycznej muzyki, takiej, która mi się dobrze kojarzy, która od razu przynosi mi stan, który chcę uzyskać, stan zadowolenia, stan euforii, stan takiego podekscytowania na spotkanie z Wami. Mam jeszcze kilka takich mentalnych rzeczy, o nich już mówiłam w poprzednich shotach, które pozwalają Tobie bardzo szybko osiągnąć taki stan, jaki chcesz osiągnąć, czuć się dobrze i z radością wejść na webinar, na live, na Zoom. System pierwsza klasa, fantastycznie, już to zrobiłam, fantastycznie Halinko, ja się bardzo cieszę. I to słuchajcie, odnośnie przygotowań, powtórzę raz jeszcze, dajcie też znać, w jaki sposób Wy się przygotowujecie do wystąpień publicznych. Ja przygotowanie mam w trzech etapach: techniczne, przygotowanie scenariusza tekstu, czyli kontentu, zawartości, przygotowanie mentalne. No i obiecałam Wam, słuchajcie, w zapowiedzi tego spotkania, że podzielę się z Wami systemem USA. USA, systemem, który pozwoli Wam uniknąć negatywnych doświadczeń, czy powiedzmy to sobie porażek, bo być może niektórzy jeszcze tak to traktują, w wystąpieniach publicznych. System USA, który jest początkiem, USA jest początkiem trzech, to jest pierwsza litera trzech słów. I U O, Iza zaraz coś napisała, odczytam. U jak uważność. Bądź uważny na swoich odbiorców. Bądź uważny na to, co Tobie przynoszą w komentarzach. Jeżeli masz wątpliwości, dopytuj. Zawsze bądź w kontakcie, w interakcji, w relacji z Twoimi odbiorcami. To pomoże Tobie ograniczyć, uniknąć negatywne doświadczenia, bo będziesz wiedział, jaki jest poziom energii, o czym myśli Twoja publiczność, co jest dla nich ważne, co jest dla nich istotne. Czyli U jak uważność, S jak szacunek. Zawsze, absolutnie zawsze wychodź do swoich odbiorców z szacunkiem. Szanuj odmienną perspektywę, szanuj to, że ktoś może myśleć inaczej, że ktoś ma inne zdanie. I tutaj, słuchajcie, wracamy do tego, do oceniania naszych wystąpień, naszej osoby. Pamiętajcie, że każdy myśli inaczej, każdy ma inne doświadczenia, inne przekonania, inne rzeczy przeżył. Także jeżeli z szacunkiem i z taką akceptacją, bo A w tym USA to jest właśnie akceptacja. Trzeci punkt, czyli po uważności, po szacunku mamy akceptację. Zaakceptuj to, że ktoś może myśleć inaczej. Zaakceptuj to, że ktoś ma inne zdanie, inne doświadczenia, że komuś podobają się po prostu inne rzeczy. Bo jeżeli ty to zaakceptujesz, to po pierwsze, w momencie, kiedy przyjdzie jakaś ocena, w momencie, kiedy ktoś po prostu ciebie zweryfikuje, zaklasyfikuje, zaszufladkuje, to ty będziesz miał tę świadomość, że to jest jego przekonanie, a jego przekonanie nigdy nie musi być twoją prawdą. I do tego ciebie serdecznie zachęcam. U jak uważność, S jak szacunek, A jak akceptacja. I powiedzcie proszę, jak Wam się sprawdza, jak Wam się podoba system USA w kontekście wystąpień publicznych, w kontekście Zoomów, webinarów, live'ów. Wykorzystuję już swoje trzy etapy. Czas je jeszcze trochę udoskonalić i będzie pięknie. Tak, tutaj jest, słuchajcie, kwestia wytrwałości, tutaj jest kwestia tego, żebyśmy systematycznie robili rzeczy, jak najbardziej tak. Dziękuję Ci, Mirko, że o tym piszesz, fantastycznie. A ja, słuchajcie, mam do Was na koniec jeszcze pytanie. No oczywiście dajcie mi znać, jak Wam się podoba system USA w kontekście wystąpień publicznych. I druga sprawa, słuchajcie, jeżeli ktoś z Was chciałby mówić w sposób naturalny, mówić w taki sposób, żeby nie bać się porażki. USA jest świetne. Dziękuję Tobie, Wiesław, bardzo mi przyjemnie. To jest system, który wymyśliła Asia Gdaniec na Educampie, ostatnim Educampie. To jest system, który wprowadziła na tym Educampie właśnie. Ja go sobie, słuchajcie, zaadoptowałam i bardzo często o nim mówię, rozmawiając z mówcami, rozmawiając z innymi osobami, jako trener, jako lider, dlatego że te trzy rzeczy i właśnie i akceptacja, i szacunek, i przede wszystkim uważność to są te rzeczy, które są istotne i dla trenera, i dla mówcy, i dla lidera. Fantastycznie, że to podnosisz. I mam do Was właśnie pytanie, bo jeżeli ktoś z Was, słuchajcie, czuje, że chciałby mówić w taki sposób, żeby to było jasne dla Twojego odbiorcy, chciałby mówić z radością, z takim przekonaniem, z pewnością, że robi dobre rzeczy, z taką pewnością, że ma system, który mu działa. Jeżeli ktoś chciałby ubrać w system swoje wystąpienia publiczne, jeżeli ktoś przede wszystkim chciałby sprzedawać na wystąpieniach publicznych, a dzisiaj jest to dla niego wyzwaniem, to napiszcie w komentarzu proszę mówca, dlatego że jak wiecie, słuchajcie, od zeszłego tygodnia w Momentum mamy fantastyczny program Mówca Online New, program, który w 4 tygodnie daje Tobie wszystkie kompetencje mówcy, daje Tobie system 5S, system 7S, daje Tobie możliwości, abyś i Ty w sposób zgodny z sobą, w sposób pełen energii, w sposób skuteczny przede wszystkim występował na scenie online, żebyś maksymalizował swój biznes, żebyś skalował swoją sprzedaż. Więc jeżeli ktoś z Was jest ciekawy, jak ten system wygląda, jeżeli ktoś z Was jest ciekawy, jak ten program 4-tygodniowy Mówca Online New wygląda, wpiszcie mówca, proszę Was w komentarzu. Ja lub nasi trenerzy do Was się odezwiemy i zobaczymy, czy to jest program dla Was, zobaczymy, czy faktycznie ten program jest w stanie zaopiekować Wasze potrzeby. Także kto chciałby się dowiedzieć więcej, pisze mówca w komentarzu, a ja się z wszystkimi tymi osobami skontaktuję. I proszę Was na koniec oczywiście standardowo jeszcze, abyście dali znać, co Wy sobie z tego naszego spotkania zabieracie, co dla Was było ważne, co poruszyło Wasze serca, co sprawiło, że mieliście moment aha. Dajcie proszę, kochani, znać, będzie mi bardzo przyjemnie. USA jest świetne, tak. I zapiszę, nie trzeba uczyć się na pamięć, nie ma tematu, na który nie prowadzę mowy, no może poza budową kwantową cząsteczek czy czegoś tam dokładnie. Zobaczcie, ten system daje Wam taką łatwość, możliwość, taką elastyczność, że możecie powiedzieć, wygłosić mowę na każdy temat, obojętnie czy on jest związany z Waszą branżą, czy nie. Jeżeli macie odpowiednią wiedzę, to na każdy temat faktycznie mowę można wygłosić. Fantastycznie. Ja dziękuję Wam, słuchajcie, za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Pamiętajcie, żeby wpisać mówca, jeżeli chcielibyście w taki właśnie sposób jak Iza prowadzić wystąpienia publiczne. My się widzimy, słuchajcie, w przyszły piątek. Ja Wam życzę pięknego weekendu i pamiętajcie, że już w przyszłym tygodniu 16, 17, 18 jest turbo wyzwanie. Improwizuj i sprzedawaj, podczas którego będziecie mieli możliwość spotkać się z wszystkimi 4 improatomówkami. Ja zaraz po transmisji wrzucę Wam w komentarzu zapisy do turbo wyzwania. Mam nadzieję, że tam się zobaczymy i ufam i gorąco w to wierzę, jestem o tym przekonana, że po turbo wyzwaniu Wasze efekty poszybują w górę, że będziecie mieć takie rezultaty, jakich pragniecie. Do zobaczenia, miłego dnia, fantastycznie, pięknego weekendu.